14 youtuberów, streamerów i proplayerów zagra przeciwko mnie w chowanego na trzech nowych, specjalnie przygotowanych mapach. A zwycięzca zgarnia 1000 zł i oczywiście miesięczny zapas grzesiów. Swoją drogą napiszcie, które grześki smakują wam najbardziej, które są po prostu waszymi ulubionymi. Zostawcie łapę w górę, zasubujcie kanał z dzwonkiem tam na dole i możecie wygrać wasz smak.
Dzięki.
Pamiętajcie, że wszystkie mapy znajdziecie w opisie. Są nasze, często można mnie na nich spotkać, więc wpadajcie i grajcie. Konkurencja pierwsza. Nocny chowany z latarkami na Tilted Towers. I teraz się skupcie, bo ja muszę w 15 minut wyeliminować jak najwięcej osób.
Lecę jak najdalej jak się da, nie? Tu muszę zbigrynować, patrz jakiego skina mam, on się wtopi we wszystko chyba. No te czerwone widać te niby, ale nie, na spokojnie.
Chowamy się, chowamy się, chowamy się.
Dobra, nie wiem, na tych wykrzywionych to jakoś ja nie umiem się chować, tak szczerze.
Słuchajcie, mam latarkę, tylko ta latarka jakoś tak ciężko świeci. Co jest grane?
Ja mam jedną kryjówkę. Jeżeli Jacob mnie tam znajdzie, to będę w szoku.
O, ale fajne.
2 minuty zostały, dobra. Ja mam zarąbistą skryjdę.
Dobra, widzę, nie mam pojęcia, gdzie biegnę, ale gdzieś biegnę, przed siebie. A tu muszę szukać wszystkich zakamarków.
Dawaj, Kamil, followuję cię, followuję cię. Kurda, w toalecie chcesz, mordo, tutaj kampić, co ty? Ty! Co za bałwan.
I on mnie tutaj nie powinien widzieć. No chyba, że włączy latarkę, nie?
Proszę Smartiego pierwszego, proszę Smartiego pierwszego.
No dobra, to ja sobie tutaj posiedzę w tym rogu. Przy tym bojlerze, czy co to jest?
Kamil miał iść ze spota i chodzi piętro wyżej. Niesamowite to jest.
Ej, ale tak szczerze to nic nie widać. Dosłownie nic nie widać.
Jak się schować? Żeby nie wypaść stąd, bo ja tutaj mogę zrobić niezłego rapera takiego z paktofoniki.
Kurde, no nie wiem, co mam zrobić teraz. Przecież to on tu przyjdzie, to mnie zabije.
Dobra. Ten przycisk może mi uratować życie. Więc zostańmy tutaj po prostu. Myślę, że to jest dobra kampa.
Ja idę się gdzieś, nie wiem, ja idę gdzieś do góry się schować.
Gdzie ja kurde znajdę jakąś miejscówkę? Jest tam jakiś guzik, ale jak tam wejść, jak tam wejść? Szybko, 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 szybko.
Oby Jacob mnie nie znalazł, to jedyna moja możliwość. Odwracam się tyłem i patrzę na gwiazdy.
Jest 14 sekund do szukania i ja sobie teraz zdałem sprawę z tego, że on prawdopodobnie zacznie z tego miejsca.
Dobra, 7 sekund, 7 sekund lecimy, oby nas nie znalazł jako pierwszych po prostu.
A ten stojak jest odklejony od bazy, on tu był i uciekł. I on teraz stoi na środku, dobra, ale chociaż... Ty. Nie no, dupa.
3, 2, 1. Co się, stary, dzieje? To mnie wyrzuca z sejfu. Dobra, zaczynamy zabawę. Kurczę, pieczone, to Tilted jest strasznie duże. Mam 15 minut na znalezienie ich, to będzie ciężkie. Jest jakiś ziomek? Nie.
Nie ma szans, żeby mnie znalazł. 5 osób tu pada. Cześć w ogóle wszystkim, pieniądze są do wygrania, więc przyszedłem.
Halo, halo! Nie ma ludzi. Zarąbiście, jak nie znajdę na pewno w 15 minut. Nie ma takiej opcji. Patrz, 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 jakiś guzik. Co to robi? Podnosi bramę. Mega, mega opcja.
Bo te klucze, znaczy te guziki to widać, to jest takie, a tak po ciulu, tak, a tak, no tak średnio.
A taki krzaczek.
Biegnie do środka, dobra, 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 biegnie do środka, tam jest dwóch typów. Znajdź ich, Jacob, proszę, znajdź ich.
Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Nie no, pod schodami nie ma nikogo.
Latarkę mam w ogóle.
Jakaś dziwna ściana. Co ona robi? O ja pierdzielę. Okej, okej. Nie ma szans, że jak tutaj znajdę. Nie ma szans.
On tutaj przyjdzie, patrzcie, ten Menel tutaj przyjdzie, Jacobowska. On to otworzy, a ja cyk.
Góra, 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 góra. Zakradamy się na bank. Ktoś tutaj musi być. Ja wiem, że chłopaki by się schowali w tym domku. Patrz za obrazem może. Patrz w kiblu może. Co tu się dzieje?
Nie, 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 nie. On tu jest bardzo blisko. Ej, znowu jak ja zostanę znaleziony jako pierwszy, to ja po prostu nie wiem. Ja chyba muszę tylko szukać.
Kolejny domek. Proszę. Jakiś kurczę, nie wiem, teleport? Coś?
Oho, nie macie. Pierwszy odpada. O! No!
O nie. O nie. O nie.
A, podłoga się rozsuwa. Dzień dobry. Dzień dobry. A, nie ma nikogo. Jest, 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 jest. Nie wiem kto to. Ernest! Ernest pierwszy, dobrze.
O nie.
Ernesta kropnęli.
Ernest dead. Jacob jest tuż, tuż obok mnie.
Ale w ogóle jest już 3 minuty minęło i to jest pierwsza osoba, więc może być ciężko.
Lecimy dalej. Tu jakiś krzaczek może, coś, ktoś. Tu słabo widać, tu słabo widać.
Nie, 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 nie. <laughs> Nie wytrzymam. O. Easy, dobra, żyję.
Co to jest za życie? To...
Najgorsze jest to, że Tilted jest ogromne, więc jakby oni mogą być dosłownie wszędzie.
Nie. Nie.
Patrz, mamy jakiś kolejny... Nie no, to jest posrana mapa. Tu jakiś guzik, tu jakieś coś, coś. Tu nikogo nie ma. Tu kolejny guzik. A, bo to mnie musi wypuścić, rozumiem.
No to już po nas.
A co to? Jakieś strzałki. O w dupę. O w dupę. Spadłem. Spadłem. Tu ktoś jest! Tu ktoś był! Co się stało z tą osobą? Ona tu była. Mam cię! Siana! Dobrze!
Cześć Jana, było miło, ale no jednak to ja tutaj wygrywam dzisiaj 4 osoby. 4 osoby muszą odpaść. Czy mi się uda wygrać? Zobaczymy. Czy za długo mówię? Być może. Montażysta tego nie da do odcinka, być może. No ale nie wiem.
Tylko nie to, a ja myślałam, że to będzie taka moja złota karta, nie? Nie udało się.
No niestety, żegnam, buziaczki.
Ty, ja mogłem na drzewo wejść, zapomniałem. A nie, tu bym nie wszedł pewnie. Nie no, wszedłbym, tutaj mogłem.
Cześć Kuelenek, co u ciebie słychać?
Cześć, cześć. Ej, nie jest ci wstyd?
A czemu? A czemu?
Bo tak sobie oglądam, co się dzieje na mapie. I jak na przykład widzę, że wbiegasz do pokoju, gdzie ktoś jest i wychodzisz z niego i go nie zabijasz.
Nie, na pewno tak nie było.
Tak, tak. Ej, a lubisz bardziej burritos czy tacos?
O, bardzo za to lubię ciebie, za tą podpowiedź. Dziękuję serdecznie.
O, proszę. Trzym się.
No, idziemy, papa.
Dobra, ej, ja nie wiem, czy można się zmieniać kampy, ale ja robię Big Braina, ja idę w to samo miejsce tam, gdzie była Żanetka.
Musiałem tepnąć.
Tacos! Mam! No i jak tu wejść?
Mam nadzieję, że tylko to zrozumiesz, że to cały domek.
Złamał pierwszą zasadę, nie chować się w tym miejscu co inni.
Pokój, do którego wszedłem i nie znalazłem kogoś, bo kurde, tutaj światła nie ma, tu jest tak ciężko, muszę sobie wszędzie świecić tą latarką. Nie no, ale tu nie ma nikogo, on mnie bejtuje.
Tak, on szuka tutaj wejścia do pokoju, on mnie na 100% widział, tylko on nie wie, jak wejść. Ja pierdzielę.
Dobra, ej, ale ja nie schowałem się w tej samej miejscówce, tylko się tepnąłem do tej miejscówki, tak?
No patrz, bo tu jest ziomek. W tym miejscu, ale ja nie wiem, jak ja tutaj mam wejść. To jest taki dogshit. Od góry jakoś? Nie no, dobra, to jest żart.
On jest tak dramatyczny.
Przycisk. Ja pierdzielę. Ale kampa, ale ktoś tu jest? Pewnie nie. A może tak?
It's over, pa, pa! No nie ma szans, żeby nie kliknął.
Może za lustrem. Jest! Quellen! Ale karma go spotkała, ale karma go spotkała!
Wow, Quellena znalazł! Największego tryharda chowanego!
O Boże drogi, no ja myślałem, że już to do mnie będzie. Ja nie wiem, co jest grane, no. Jacob, idź sobie stąd.
Wytłumacz mi, jak to jest możliwe, że ty wchodzisz tu, a tam nie potrafisz!
Stary, ale karma, nie? I to tak <laughs> przez przypadek.
O, ja już wiedziałem, jak już tu wszedłeś, to wiedziałem, że mnie nie ma. Dobra.
Żegnam, Kubuś. Pa, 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 pa. Za szafą? O. Balkonik. Jest, co za łoś? Dobra, udaje się, go nie widzę. Żartowałem! Gaksik!
No nie. No dobra. Było miło, było miło. Czemu ten budynek przeszukujesz 5 minut? Są inne także na Tilted Towers.
A faktycznie masz rację, już właśnie zmierzam do innego. Idę do McGuffins. Idę, idę, dziękuję za podpowiedź. Trzymaj się, Gaksik.
A, ten noob odpadł. O, dobrze było się z nim nie chować.
5 minut, no come on! Ja muszę jeszcze kogoś znaleźć, muszę jeszcze kogoś znaleźć. Chodźcie do mnie, misiaczki moje kochane, gdzie wy jesteście? Za szafą? O kurde, to jest dobre.
Właśnie dlatego nie lubię chowania się po budynkach. Po takich oczywistych kryjówkach. Jeżeli znajdziesz jakąś nieoczywistą kryjówkę, spoko, ale jeżeli ja znalazłem pokój, który został niby ukryty, a tak naprawdę był normalnym pokojem na wykrzywionych wieżach, to nie było co w ogóle do niego wchodzić.
A patrz, za regałem. A tutaj za łóżeczkiem. A może pod schodkami klasycznie? Nie wiem, co się dzieje, gdzie są wszyscy ludzie.
Ej, ogólnie ja bym był za tym, żeby na odcinkach Jacoba Jacob nie szukał.
Grzesie, moje kochane na mapie. Pozdrawiam, Grzesie.
Więc tam, ja nie wiem, czy bym się... O, tam jest ziomeczek, on go znajdzie chyba. Nawet przeszedł tam. Nie.
Mało czasu mam, mało czasu mam, tam się pewnie da jakoś wejść, ale ja nie umiem.
No ty fujaro, no znajdź kogoś, ile można szukać, Jake.
Jak krzak? No stary krzak. Ktoś może uznał, Sudak!
Jest! Znalazł go!
Jest! Jeszcze jedna osoba! Sudak odpadł, jeszcze jedna osoba.
Sudak zlikwidowany, XD, XD, a koło Sudaka był Kepcio, proszę, żeby on znalazł Kepcia też.
Jest, stary, dobrze ci tak, ja wiedziałem, ty zawsze kampisz w takich beznadziejnych miejscach, zamiast się schować inteligentnie, to ty zawsze jakiś krzaczek, nie krzaczek.
A wiesz co? A wiesz co?
No.
Wyzywałem cię 2 sekundy temu, że jesteś gorszy. Naprawdę, 2 sekundy temu i akurat przyleciałeś. Ja pierdzielę!
To jest piękne. Guzika nie ma! No to zarąbiście. Aha! Wygrali, bo mnie zamknęło. Ze względu na błąd gry uznaliśmy, że mogę znaleźć jeszcze jedną osobę na tej mapie. Parkour. Super. Dobra, dawać mi ludzi. Dawać mi ludzi. Pa, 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 pa. Fajne. To gdzie ja jestem? Mhm. Nigdzie.
No, Kubik, przestań tymi piłkami rzucać tu, no powaliło cię coś, że on mnie zaraz mnie sprzeda drugi raz.
Tu za krzakami też kogoś nie ma.
Uwaga, dobra, poszedł sobie, no easy, patrzcie się, jestem na środku, a on mnie nie widzi, no. Żyć, nie umierać.
A za płotem? O ja pierdzielę. W kamieniu. Nie da się schować w kamieniu, rozumiem.
Nie.
O! Dobra, idziemy, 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 stary. On myśli, że o nim nie wiem. A ja pyk! Obrót! Detonacja GPL-ka za 5, movemencik jakiś robi.
O! Zabił Kazamę! Nice! Łatwo to, drugi etapik. Jeszcze Kazamę wyeliminował. Idealnie, idealnie.
Ale że IGL taką kryjówkę wybrał?
Stary, bo ja nienawidzę tych budynków. Mi się te wykrzywione wieże źle kojarzą z czasów CS-a, stary, co jako pierwszy zginąłem, jako Thanosem mnie zabiłeś, stary, no.
<laughs> No niestety, żegnam serdecznie, pozdro.
Let's go, mamy to, mamy następny etap, łatwiutko.
Konkurencja druga, Prop Hunt na Tilted Towers. I tutaj odpadasz 5 osób.
Ej, 50 sekund. A może tak w znak stacji gazowej? Znaczy, benzynowej. To może być C? Nie, nie, to nie ma sensu, to ten znak jest za duży.
Ej, dobra, mam 2 minuty, muszę być jakimś propem i teraz nie wiem, zastanawiam się, czy by nie zrobić się jako znak.
Jak to będzie wyglądać? Dobra, jestem śmieciami.
Tu będzie na pewno rzecz, którą będę musiał zamienić i będę tyci tyci. Albo czekaj, jeszcze tutaj zobaczę w tym. W tym pomieszczeniu.
Ej, dobra, ja się nie zmieniam. Jak koks.
Ty no chyba dość naturalnie to wygląda i nikt by nie pomyślał, że się za śmiecia przebrałem. Tam za dużo się przebierać nie musiałem, ty.
Kto będzie normalny choiną?
Co to się dzieje? Dobra. Okej, okej. Nie, dobra. Gdzieś tutaj mniej więcej. Uff, żyję. Nie, ja już myślałem, że będzie koniec. Nie, nagle w blat zamienia.
Dobra, on nigdy mnie tu nie znajdzie.
Ej, da się za śmieci przebrać. Ktoś się przebrał. Ej, 9 sekund, 9 sekund, dobra, idziemy. Idziemy, idziemy, idziemy. Dobra, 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 tutaj. Okej, stoimy.
Ja nie! Co ja zrobiłem? Mój Boże! No i nie schowałem się za nic.
Dawaj, dawaj, runda druga. Prop huncik, Jezu, jak tu jasno, jak tu ładnie. Czym wy możecie być? Możecie być koszem, ale nie jesteście. Możecie być lodówką, ale nie jesteście.
Ty się k***a zaciąłeś! Ty co k***a?
Nie no, mam dobry ten, dobrego mam itemka.
Ty, a znakiem? Ale to byłoby mądre. No ale tutaj nie ma mądrych graczy, więc troszkę źle to rozgrywam.
Jestem po prostu śmieciem.
O nie, on tu biegnie, jak mnie... Nie patrz na to, śmieci. Nie patrz na to, kolego, ty mój.
Dobra, na razie jest git. Mimo tego, że on tutaj wyszedł stąd od razu, to ja jestem zadowolony.
No mam zajebistego popa, nie? Naprawdę jestem idealnie schowany, skitrany i nawet jak on będzie przechodził koło mnie, to jest szansa, że on mnie nie zauważy.
No nie, on tu chce iść. On to zobaczy, on zobaczy, on tutaj czuje, go ciągnie do mnie.
Co tu się zmieniło od normalnego Tilted? Przed chwilą tutaj byłem na normalnym Tilted, trochę przerobionym, ale ja pierdzielę, nie wiem.
Ej, mam nadzieję, że go tutaj nie ma. Dobra, hop. Jest pięknie.
Kolejne drzwi. Kartony. Mega. To nie, tutaj zawsze stoi. Nie wiem, gdzie są ludzie. Co to są za paczki?
Ale skubany, patrzcie, stanął sobie u góry, cwaniaczek i wszystko. Dobra. Teraz możemy iść znowu.
Nie no. Ej, dobra, on jest inny. On jest inny.
Nie, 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 nie. Nie, nie! <laughs>
Szybko, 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 ruszaj dupę, ruszaj dupę, kupa.
Ty beczką! Tu zawsze stoją dwie beczki. Tylko którą? Chyba tą, co? Albo tą. Tą? Kamiński Mikael! Żegnam.
No sprawdź tą beczkę. Tak! <laughs> Kami!
No nie no. Ej kurde, zone mnie zgryfałem, miałem taką kampę idealną, że naprawdę.
Dobrze, strefa mi pomaga. Dziękuję, Michaś, żegnam.
Te śmieci są za OP, te śmieci są za OP.
Ej, no dobra, Mordini ma znaleźć jeszcze 4 osoby tutaj, nie? I on, nie wychodzi mu to, nie wychodzi mu to, ja się boję, że ta strefa nas zje.
Te chłopy, co mają do góry takie rzeczy, moim zdaniem nie wygrają. Śmieci są po prostu za OP.
Przeszukajmy chatę. Oni muszą być w środku chaty. Stary, tu jest na przykład tyle krzeseł, że skąd ja mam wiedzieć, że jest normalnie krzeseł na Tilted? Albo takie coś. To stoi? Pewnie stoi. Ale ja o tym nie wiem. Albo tyle znowu krzeseł.
Dobra, ja widzę tu potęga podświadomości w tym momencie. Ja muszę w głowie zbudować pewność taką siebie, że on mnie nie znajdzie po prostu. Ja wygram. Podświadomie ja już wygrałem.
Nie pamiętam, jak wygląda Tilted Towers. Halo Fortnite, proszę przywrócić Tilted Towers.
Słuchajcie, nie ma opcji, że Jacob strzeli do tego czegoś przy ścianie. Nie ma takiej opcji, to wygląda zbyt legitnie. Te śmieci porozrzucane, no, są trochę większe objętościowo, a ja mam, nie wiem, przy ścianie kilka butelek, no, pozdrawiam.
Nie chce mi się, ludzie są nienormalni. Oni mogą być tu wszystki, nawet takim czymś mogą być. O! Czemu są takie dwa? A, bo tak stoi normalnie, pewnie. Pewnie, że tak. A taki misiak to tu zawsze siedzi? No, jak widać siedzi. A taki też? No nie chce mi się wierzyć, że tak Tilted nie znam.
Dobra, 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 przemieściliśmy się znowu. Jesteśmy coraz bliżej centrum chyba, tak mi się wydaje. Ja nie wiem, tu będzie grany na heal chyba.
Ej, ja jestem tak tragiczny, przysięgam wam, jestem najgorszy w tą grę. Ja nie wiem, ja...
Czemu on wszystko sprawdza? Dobra, zobaczy mnie, idealnie we mnie strzeli. No nie. No nie! Let's go!
Ale dopiero jest jedna osoba znaleziona. Znowu tu idzie. Nie, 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 nie. Dobrze, idź sobie stąd. Bardzo dobrze.
O, tutaj jest nade mną. Ja pierdzielę, już się chciałem ruszyć. <gasps> Holy shit, man. Nie, widział mnie, nie widział mnie, nie widział mnie, nie widział mnie, XD, XD, jakim cudem on mnie nie widział?
A takie coś? Oni mogą być takim gównem małym? No chyba nie mogą, bo to byłoby bez sensu. Nie no, jak ktoś na przykład jest taką butelką, to ja się popłaczę.
Dobra, jak ja tego nie wygram, to ja będę zdziwiony, nie? Ja naprawdę będę zdziwiony, ja to muszę wygrać.
Much, much later.
Tutaj, ktoś czymś musi być tutaj. No na bank, stary. No ale te ptaki tu zawsze wiszą na 100%.
Czy nie strzeli? Nie! Nie strzeli! Nie, nie gadaj! Strzeli! Strzeli, dobra! GG, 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 GG.
Ty! Słupek! Nad moją głową! Nie, dobra. Co to za kampa jest?
O! Zakrzak gleba. Dobrze, dobrze. Coraz mniej konkurencji, to mi się podoba.
Powiedz mi, jak chciałeś sfitować słupek <laughs> do wnętrza budynku, bo ja chyba się pogubiłem.
Postawiłem na ukrycie się, ale no, słupek w środku budynku to nie wyszło najlepiej, ale GG.
GG, dziękuję ci ślicznie, trzymaj się.
Dobra, jeszcze trzy osoby muszą chyba odpaść, nie? Tak, Zakrzak nie żyje, no.
Co tu jest? Tutaj niby jest. Szafka, stary, tutaj niby sobie stoi. Od kiedy? O co chodzi? Jak tak niby wygląda Tilted Towers, to ja się poddaję. A taki słupek? Patrz, to może być znowu ala Zakrzak kryjówka. Dwa znaki stopu w tym samym miejscu, to nie ma sensu. Ale pewnie ma sens, bo jesteśmy w Fortnite Battle Royale, jeszcze zaraz popłaczę. Trzy telefony? Oczywiście, że tak. Nie, wydaje mi się, że akurat one serio tutaj stoją, te trzy telefony tutaj, o ile się nie mylę, to są. Ale zobaczmy, co się dzieje w tym budynku.
Okej, idzie, idzie, będzie blisko, ale wszedł jednak do budynku chyba. Tak, wszedł do tej biblioteki. Wychodzi do góry prawdopodobnie. Powinien być gdzieś tu, na piętrze.
<laughs> Dobra, przesada.
I spójrzmy sobie na wszystko z innej perspektywy. Tutaj idzie zone. Oni muszą się przemieszczać, oni muszą zmieniać położenie.
On tam biega na górze, na banerze, ty. O kurna, on wszystko sprawdza. On każdego śmiecia pojedynczo sprawdza, on... O yo.
Pam, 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 pam. O! Taboret! Taboret, stary, ja se strzelam taką taboret. Ty Matek! Matek bez gatek.
Zostaw mnie! Nie. Nie wierzę.
A Mati, czemu taborecik lubisz, jak ludzie na tobie siadają?
No, wiesz co?
No jakby Fagata usiadła, to pewnie byś się ucieszył, co?
<laughs> Ej, nie, dobra, macie złego.
Stary, ja tylko nawiązuję do tego, co mówiłeś.
O, idzie tutaj, bo właśnie zaraz odpadam. Proszę, proszę, nie, Jacob, nie, nie wiesz, gdzie jestem, nie wiesz, gdzie jestem, nie zbliżaj się tutaj. Dobrze.
Idzie, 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 to nie patrz do góry, nie patrz do góry. On teraz wszystko sprawdza, <laughs> ale do góry nie. Ej, o nie, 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 nie. Ej, czekaj, czy strzeli do mnie.
O cholera, strefa już coraz bliżej, ja się będę musiał do centrum chyba zaraz przeruszyć, przemieścić, znaczy się.
Dobra. Yo! Yo! On mnie goni! Ja pierdzielę! Dobra, proszę, żeby to udało się! Yo! Yo! Uda się! Yo! Jeszcze tylko ziomka z świeciami może sprzedał.
Nie, skapnie się. GG, to jest koniec, to jest koniec, koniec, koniec. No widzi, on to widzi. Nie, no nie gadaj. No widzi, widzi. Nie, on jest ślepy. On nie trafił w to, on w to nie trafił.
Ja nie wiem, ja po prostu nie wiem, czy oni mogą być. Ty, a parasolem, na którym się na przykład odbijam? Byłoby trochę dokrzytnie, ale... A, śmieci! Śmieci się nagle pojawiły. Czemu tu się śmieci pojawiły? A, to... Ty dostał damage! Trafiłem kogoś! Smarty! Gościu, dziadek na glebie.
Nie! Aha, XD. X fucking D, nie? Nie wiem, chłopy za szafy przebrane, a on w śmieci se celuje, nie? Się za śmiecia przebrałem, śmieciem jestem IRL i ty mnie strzelasz, nie? Nieźle.
Lecimy, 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 lecimy i... Na razie stoję tu, bo nie wiem, gdzie on jest.
Pa, pa, pa. Słupek! Słupek w środku domu, Rafa! Detonacja!
Już myślałem, że finał będzie mój.
Czy to było dogadane?
Nie, w życiu, ja z nim nie mam tego.
Przysięgam, to samo mieliście, nie?
Bo on się odgapia jak zwykle. <laughs>
O, wszystko jasne, wszystko jasne. Dobra, to koniec, widzowie. Konkurencja finałowa, czyli znajdź przycisk na Tilted Towers. Pierwsza osoba, która znajdzie 3 przyciski, wygrywa. Jak coś, to w tym momencie, jak to oglądacie, te przyciski już są w innych miejscach. Jak komuś uda się przejść całą mapę, wyślijcie do mnie screena. Komuś coś wyślę. Kepcio jest!
Jest ekipa! Kubik, Kepcio czy Artur? Kepcio zaczyna od Big Bena, ja ogólnie wiem, gdzie jest guzik. Guzik jest tam w budynku. Dobra, jako pierwszy poszedł Artur, Kubik. Kepcio na razie będzie za nimi z tyłu. Niedobrze, Kepcio, szukaj gdzieś indziej.
A ja myślę, że trzeci level dali gdzie indziej, nie że w domu.
Co się patrzysz?
Kubik leci na górę. Artur, czy pobiegnie? On szuka pod schodami, ale dobra, biegnie dalej, biegnie dalej. Teraz pytanie, kto pierwszy z nich znajdzie? Ja wiem, gdzie jest guzik. On jest... Artur pobiegł źle. Kubik może już wygrać. Kubik jest na górze? Nie wiem, Kubiksa chyba tu nie ma. Kubiks, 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 on wbiegnie. Tam jest guzik. Jak on go nie zobaczy, to będzie ogólnie beczka, ale guzik jest na łóżku, więc zobaczmy. Przysięgam, mleczne są najlepsze. Nie wiem, co napisaliście w komentarzach, ale mleczne top.
Mam, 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 mam! Ja pierdzielę, jaki farciarz ze mnie.
Nice. 3, 2, 1. Drugi poziom. Jak Kubik teraz wygra, to będziesz miał 2 punkty przewagi. Patrzcie, Kubik biegnie inaczej niż wszyscy. To jest ogólnie spoko taktyka, bo Kepcio tam się gniecie z Arturem, a Kubik już jest na górze i ogólnie znowu przycisk jest gdzieś tutaj.
No nie, no to znowu będzie u góry gdzieś. Muszę ich wyprzedzić.
Dobra, trzeba biec do domku. Trzeba po prostu myśleć jak debil.
Dobra, tu jest guzik. Na tym piętrze jest guzik. Ja tu zostaję. Też może być dla nich jakaś podpowiedź. Patrzcie, pominęli guzik. Wszyscy pominęli guzik, a on jest tutaj za schodami.
Gdzieś do góry, oni tak za bardzo, oni za szybko to speedrunują.
Dobra, czyli jest tu gdzieś przycisk dookoła.
Podpowiedź, guzik jest w budynku.
No to duża podpowiedź.
No spoko, że jest w budynku, ale jestem ślepy.
Ten se niech zobaczy to.
O, Kubik tutaj się czai, Kepcio się czai, no czemu oni biegną do góry?
Może gdzieś tutaj na oknach?
Gdzie to może być?
Tutaj tego nie ma na pewno.
To ja widzę, to ja widzę.
Nie no, tutaj Max może być.
Kepcio ma, mama! Nie! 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 On właśnie spojrzał na guzik. On spojrzał na guzik i poszedł dalej.
Ty, no ej, jestem w szoku.
Gdzie on może być? Na schodach, nie.
To ja widziałem. Ostatnia podpowiedź, to piętro, na którym jestem ja. Tu jest guzik.
Rozumiem.
Dobra.
Nie wierzę. Nie wierzę. Nie wierzę.
No gdzie to jest?
Ty no sprawdziłem wszystko, co się da. Jestem blady jak ściana.
No kurde, no Artur gości pomiędzy belkami szuka. <laughs> Kubik też.
No gdzie?
Nie wiem, to jest skam jakiś, nie?
Mam. Jest!
Artur ma!
Artur znalazł.
Kolejny etap. 1-1-0.
Ale znając życie, by go dali gdzieś tu na końcu.
No, trzeba się dokładnie rozglądać.
Trzeba spamić dosłownie, bo możliwe, że się najedzie nawet na ten przycisk.
Zobaczmy w kibelku, Kubik w kibelku. Kepcio tutaj biegnie z przodu, ale Artur go teraz wyprzedził, tylko że tym razem przycisk nie jest w budynku i oni o tym nie wiedzą, ale za chwilę im o tym powiem.
Dobra, tu nie ma.
Tu się za to chyba wyjść nie da, nie da się, nie, dobra, nie da.
Przycisk nie jest w budynku.
Dobra.
Okej, czyli na zewnątrz, gdzieś na zewnątrz.
Mhm. Co jest?
Sekundę, sekundę, chłopie, akurat jak to powiedziałeś, znalazłem.
Co jest?
Jazda, jazda, jazda! Proszę, Kepcio albo Artur, wygrajcie to. Niech Kubiks nie wygrywa 3-1-0. Patrz, Kepcio fajnie poleciał na samą górę.
To jest najważniejsze, bo jak na starcie sprawdzasz szczegóły, to jesteś potem bardzo w tyle.
Tylko żeby Kubik nie znalazł, nie? Tylko ja jeszcze nie mam żadnego, ten jest przypał.
Powiedz, że go masz. Nie! Stary, tam był guzik! Na lampie był guzik, kebab!
Jak się okaże, że to było w kiblu.
Kepcio, miej oczy, błagam cię.
No nie gadaj mi!
Nie ma, nie ma, nie ma, o nie, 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 nie.
Kepcio robi parkour, on szuka, ale on szuka w złym miejscu.
O kurde, no nie widzę te.
Na zewnątrz na przykład, może sobie Czapuś pomyślał, żeby gdzieś tutaj wstawić.
Trzeba iść wyżej.
Co ty robisz? Co ty robisz, kebab? Skup się, <laughs> użyj mózgu, stary. On sprawdza chyba pod półkami, czy tego nie ma.
Nie mogę teraz, mamo, jak coś, daj pod drzwi.
Wszedł na lampę! Nie tą lampę! Patrz, patrz, patrz go, patrz go, patrz go, wejdzie na drugą.
Tak Czapuś wpadł na pomysł, żeby gdzieś tutaj może dać, ale wątpię.
No gdzie to może być?
Kubik nie wygra. Nie wierzę, nie wierzę.
Ja czy tam sprawdzę, więc tutaj raczej nie ma.
A to jest analiza robiona, te widzowie.
Też nie ma, tu też nie ma.
Że tu... Mam! Mam! Let's go! Let's go, był na lampie!
Dobra, no jest 2-1-1. Muszę, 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 no nie ma innej opcji.
Teraz ja albo Artur musimy znaleźć.
2-1-1, kolejna runda.
Obvious. Co, tu musi być jakiś hardcore.
Dobra, Kubik był na dole, więc przejrzymy jeszcze... Dobra, ty, nikt przecież w drugim budynku nie jest.
Przysięgam, widzowie, nie ma szans, że oni to znajdą. Ten guzik jest taki mały, jeszcze trzeba tam doskoczyć parkurem. Jakby ja go w tym momencie widzę, nie mówię wam jeszcze, gdzie on jest, ale chłopaki, jak go znajdą, to jest hit.
Może wyżej, może wyżej, coś nieoczywistego.
Ja ci może za Jacobem, ty, może za Jacobem trzeba chodzić.
Artur, parkour jakiś. Smart, smart. Ja to widzę. Ja to widzę, nie wiem, czy wy to widzicie, ale ja to widzę w tym momencie na ekranie, jak coś i jest widoczny guzik. Artur zszedł, nie wiem czemu.
W samym dole widzę, szukają panowie.
Guzik nie jest w budynku, ale budynek może wam się w jakimś stopniu przydać.
Rozumiem.
Rozumiem.
Dobra, czyli jest na lampie. Czyli jest na lampie, na to wychodzi.
Kepcio dobrze myśli, on obserwuje z budynku, patrz, co się dzieje. Ten wszedł na drzewo, tutaj Artur też myśli, a Kubik to chyba się gościu zgubił. A nie, też robi to, co pozostali. Nie widzi? Nie wierzę, że nie widzi. Nie wierzę, że nie widzi. Nie wierzę, że nie widzi.
Mam! <laughs> Jest!
Co za farciarz, już widziałem ten przycisk.
Dwie osoby mają dwa punkty. Pytanie, czy Kepcio... Kurde, czemu oni wszyscy tam pobiegli? Jak guzik w ogóle nie jest w tą stronę, ale dobra, zobaczmy, co myślą.
Jakieś środkowe piętro tutaj zobaczyć.
Dobra, nie ma tu. Nie, no to by dziwne, gdyby nie użyli tego miejsca. Ja wiem, że to jest charakterystyczne tego budynku, ale nadal.
No, ten level też musieli się postarać. Konstruktorzy.
Czapuś musiał na taki pomysł paść. Ja już od pierwszych takich tego to robię. Musi to oddać, musi to oddać.
Wydaje mi się, że pierwsza osoba, która wejdzie na dach, może to znaleźć.
Dobra, ty na górze. Na górze będę jako jedyny.
Może na lampie tutaj? Nie.
Z szafką, za tym.
Podpowiedź zaraz leci.
Kubiks to może wygrać. Kubiks powinien go widzieć. Ja go widzę. Pytanie, czy Kubiks go widzi? Wydaje mi się, że Kubiks go na razie nie widzi.
Ja mam dobrze myślał, muszę tutaj powiedzieć. To nie jest bad idea. On tutaj czeka coś.
On go widzi. W tym momencie go widzi. Nie widzi go.
No i gdzie tu jeszcze można poszukać?
Artur! Artur widzi guzik.
Jest! <laughs> Let's go!
Artur znalazł. Gdzie był? Gdzie to było? Gdzie to było?
Artur znalazł. Czyli Artur wygrał.
Wreszcie win!
Gratulacje, Artur!
<laughs> Jest!
Pierwszy raz, Artur, wygrywasz. W finale trzeci raz, ale pierwszy raz zgarniasz. Gratulacje, Artur, tym oto sposobem, dziwnym sposobem wygrywa 1000 zł i oczywiście Grzesie, pamiętajcie o tym, że zostawiać łapy w górę, słuchać kanał z dzwonkiem, wpadać na poprzednie filmy i na następnych. Trzymajcie się, miłego dnia. Nara.
Elo!
Elo.
Uwielbiam, przysięgam.